Uświęceni, a ich stara natura. Nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim dobro, tak mówi słowo Boże zapisane w liście do Rzymian, siódmy rozdział, osiemnasty werset. Uświęceni, a ich stara natura. Czy jesteś prawdziwie wierzący? Jeśli tak, to jesteś uświęcony. Czy jednak zauważyłeś poprawę w swojej starej naturze? Może dzięki łasce bardziej ją ujarzmiasz, lecz ona sama nie staje się lepsza. Ciało wierzącego nie różni się od ciała niewierzącego. Chrześcijanin, który nie osądza samego siebie, szybko nauczy się, że jego stara natura pozostaje niezmiennie zła. Jeśli ktoś spodziewa się jej poprawy, nie zazna pokoju, bo dostrzeże, że jego serce nadal jest podstępne i niegodziwe. Choć ma nową boską naturę i Ducha Świętego, stara natura pozostaje wroga Bogu. Wielu doświadcza przygnębienia, szukając pokoju w uświęceniu, zamiast w doskonałej ofierze doskonałego Chrystusa Bożego. Nie znajdą go w swoim postępującym uświęceniu, lecz w ukończonym dziele pojednania wykonanym raz na zawsze przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim dobro. List do Rzymian, siódmy rozdział, osiemnasty werset.